Użycie jak najbardziej skomplikowanego hasła ma uchronić nasze dane i pieniądze przed złodziejami i hakerami, którzy praktycznie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę przeszukują sieć w poszukiwaniu kolejnych ofiar. Badania przeprowadzone przez specjalistów od bezpieczeństwa w internecie ujawniły listę najbardziej popularnych i najprostszych do złamania haseł. W czasie, gdy w internecie znajduje się coraz więcej naszych osobistych danych, używanie hasła jeden dwa trzy cztery pięć sześć nie jest najlepszym pomysłem, ale wiele osób stosuje właśnie takie hasło do zabezpieczenia swoich kont. Nie mniej popularnym słowem używanym jako hasło jest password, czyli po prostu hasło. W zeszłym roku słowo password było na drugim miejscu najpopularniejszych haseł na świecie. Badania, dzięki którym znamy najczęściej używane słowa zabezpieczające, powstały na podstawie analizy ponad dziesięciu milionów zhakowanych kont. Pokazały one, że aż siedemnaście procent właścicieli kont użyło ciągu jeden dwa trzy cztery pięć sześć jako swojego hasła. Na drugim miejscu znalazł się bliźniaczy ciąg cyfr jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć, a na trzecim słowo QWERTY. Kolejne miejsca należą do bardzo podobnych do siebie kombinacji, co pokazuje, że podejście internautów do zabezpieczenia swoich danych jest bardzo dalekie od doskonałości. Wśród pozostałych haseł pojawiają się jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem, sześć jedynek, jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć zero i jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem. Eksperci szacują, że ponad pięćdziesiąt procent użytkowników internetu na świecie stosuje hasło z tej listy, więc jeśli twoje hasło na niej jest, to musisz je czym prędzej zmienić. Ważne jest, żeby nie stosować tego samego hasła do różnych kont, ponieważ gdy ktoś zdoła włamać się na naszą skrzynkę email, to będzie mógł otrzymać dostęp do innych kont z tym samym hasłem, na przykład do konta bankowego. Nie należy też stosować jako hasła swojej daty urodzin, ponieważ jest ona bardzo prosta do sprawdzenia w sieci. Podobnie jest z imieniem i nazwiskiem, które równie często są stosowane przez internautów.